Dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Cześć, siemanko. Dzisiaj będzie odcinek o zdjęciach solarygraficznych, jak zawsze, ale nie o moich tym razem. Jestem odpowiedzialny za stworzenie kalendarza solarygraficznego naszej tej grupy Solarygrafia na Facebooku. No, do tej grupy należą przede wszystkim Polacy, bo większa część solarygrafistów to Polacy, ale są też osoby z zagranicy. I wszystkie te osoby na mój znak przysyłają zdjęcia solarygraficzne i ja z tych wszystkich nadesłanych zdjęć tworzę grupowy kalendarz. No i w tym roku to jest właśnie ten kalendarz. To zdjęcie okładkowe tak mnie urzekło, że postanowiłem zrobić o nim odcinek. A dlaczego? Jest to pierwsze tego typu zdjęcie, które w ogóle widzę. I chodziło mi po głowie już zrobienie takiego zdjęcia już dawno, tylko po prostu nie miałem odpowiednich umiejętności, jak to zrobić. Ale o co chodzi? Tutaj ze śladów słońca utworzony jest napis Scienta est art, czyli nauka jest sztuką. Na tym zdjęciu bardzo dokładnie widać, że słońce zostało potraktowane tak jakby maszyna drukująca, jakby drukarka, że ten napis został wydrukowany przez słońce. Znaczy w moim zamyśle chodziło przede wszystkim o to, żeby zrobić, może nie napis, bo napis dla mnie byłby zbyt skomplikowany, ale jakiś kształt. Dlaczego jest to takie trudne do wykonania i dlaczego to musiał akurat wykonać Artem Koval z Maciejem Zapiórem? No i oni są astronomami, oni dokładnie wiedzą, oni się bardziej zajmują, moim zdaniem, oni się bardziej zajmują wędrówką Słońca, ale w aspekcie takim naukowym. Oni dokładnie wiedzą, w którym momencie to Słońce będzie, jakie jest odchylenie Słońca. Dlatego pomyślałem, że pokażę Wam to zdjęcie, bo jest naprawdę wyjątkowe. Jest to pierwsze tego typu zdjęcie, które powstało. I moim zdaniem to zdjęcie otwiera przestrzeń do rozwoju solarigrafii w inną stronę. Witam Was, chłopaki. I oczywiście na początku gratuluję świetnego zdjęcia. No i chciałem oczywiście dowiedzieć się, w jaki sposób powstało to zdjęcie i na czym polegała trudność w stworzeniu takiego zdjęcia.
No cześć Dawid, cześć. Jak już się robi solarygrafię długo, to potem chce się zrobić analemmę. To był taki pierwszy jakby taki moja idea, jak tylko zacząłem, to już po dwóch naświetlaniach chciałem zrobić analemmę. No i że tak powiem, jak wyprztykaliśmy temat, bo tam żeśmy różne robili kombinacje z liniami, nie z liniami. Jest to zdjęcie, gdzie jest tam 7 analem zachodzących, gdzie się tam stykają. No i co dalej? No i pojawił się ten człowiek, on jeszcze może nie rozumie do końca, co do niego mówię, bo on jest z Charkowa, z Ukrainy, także zaraz może będzie po angielsku. No i pokazałem mu taką te zabawki, nie? Te puszki, no i on powiedział, zróbmy coś. No to żeśmy zaczęli grzebać.
Yes, I came here 3 years ago, and before that I didn't know <laughs> anything about solarigraphy, and so I got infected in positive sense with solargraphy virus by Maciej, and now I'm glad that I'm in this field and I do something interesting, really interesting and unique.
Jak żeśmy z Artiomem dyskutowali, co by tu można jeszcze zrobić, no to zaczęliśmy myśleć o takiej koncepcji engraving in time. To można przetłumaczyć jako rzeźbienie w czasie albo grawerowanie w czasie. Natomiast jest taki kawał, dlaczego rzeźba jest najłatwiejszą ze sztuk. No bo jak rzeźbiarz weźmie na przykład kawałek drewna albo marmuru, no to jego rzeźba tam już jest. Wystarczy tylko odłupać niepotrzebne kawałki. No i ta sama koncepcja powstała w solarygrafii, bo mamy czas, który traktujemy jako materiał. No i z tego czasu wystarczy tylko zabrać odpowiednie niepotrzebne kawałki i możemy sobie rzeźbić w tym czasie. Na górze jest taka symulacja tego, co chcieliśmy osiągnąć, bo żeśmy napisali program, żeby jakby zasymulować to, co chcemy. Że to nie jest tak, że czekamy pół roku i potem patrzymy, co wyszło, tylko to jest takie naukowe podejście. Chcemy najpierw zasymulować to, co będzie, to, co chcemy. Tam są zabudowane różne równania pozycji Słońca i tak dalej. No i potem ten kod wprowadzamy do mikrokontrolera, to Artem to że tak powiem, przetłumaczył na język tego mikrokontrolera. No stawiamy i się robi zdjęcie i patrzymy, co wychodzi. Więc pierwsze to są analemmy, które jeszcze były we Wrocławiu zrobione, tak plus minus jakby symulacja i to, co wyszło. No i zaczęliśmy myśleć o różnych takich ciekawych rzeczach. No i pierwszy koncept to był solar żaluzja, żeby po prostu jak słońce wschodzi, porusza się, jest wyżej nad jakimś poziomem, nad horyzontem, no to zamykamy otworek i robią się takie żaluzje, nie? I symulacja jest taka, jaka jest, no a wyszło to, co nam wyszło, nie?
No, ciekawe, no. Mhm. No i za bardzo wyszło, widzę, no.
Bo coś się popsuło, bo coś się zamknęło, bo coś odpadło i tak dalej, nie? Drugi koncept był, no to może nie, no może nie poziomo, ale pionowo. No i powstał taki koncept, że tam po prawej na górze takie, żeśmy otwierali co 5 minut na minutę, żeby to takie jakieś fajne było.
Mhm. Taki wachlarz. Mhm.
Wachlarz. No i a zamiast wachlarza wyszedł zip, czyli zamek błyskawiczny, bo tam się poprzestawiały te linie. Nie wiemy dlaczego, przypuszczalnie dlatego, że cały układ się poruszył i to już powoduje takie Takie przesunięcie. No. 2 lata pracy, bo trzeba było wymyśleć, kombinować, pójść 2 kroki do przodu, do tyłu, zrobić testowe naświetlenie dwutygodniowe, patrzeć, co się popsuło i tak dalej, i tak dalej. Także
Artem, tell me about the technical aspect of the picture.
The camera consists of several elements. For example, the box, the metal box itself, then the shutter, and then microcontroller and other elements. For example, GPS receiver to get the exact time, to calculate the solar coordinates. Yeah, and also servo motor to which opens and closes the shutter in this box. And the difficulty was to how to say, to combine all elements and to achieve a proper work of all elements together. Also, maybe at the last stage, because Maciej developed this code to simulate what we want in advance, but then you need to take this code written in some program environment, and then you need to transform this code to a language which is understandable to microcontroller. And at this stage, you should be very accurate, and you should to not fail, to not get failed.
Też myślałem oczywiście o takim zdjęciu kiedyś, żeby zrobić, tylko oczywiście nie miałem umiejętności, żeby coś takiego stworzyć. Ale ja myślałem bardziej, żeby wrzeźbić tam jakiś kształt. Na przykład jak dzieci rysują słoneczko, kształt słoneczka na przykład, nie? Dlaczego wy chcieliście zrobić akurat od razu napis, coś trudnego?
to nie było, że od razu napis. Nie, nie, to jest, że dużo czasu poświęciliśmy na dyskusję do późnej nocy. Dlaczego napis, nie obrazek? No bo żeśmy tak się dogadali, że to tak będzie. Ja tam, no może ja tam miałem parę pomysłów, żeby różne obrazki zrobić. Zresztą Artiom zrobił jeden obrazek.
If we are talking about pictures or images, so we in parallel we run two boxes, this Sensia SRs and also this chessboard. Chessboard is relatively simple to do, but we didn't present this chessboard. Maybe later. Yeah.
Okay, Artem, are you preparing something new?
You mean new project or new?
Yeah, yes, new project.
We are together, and I think we will announce somehow the next project when it will be confirmed.
No więc tak, to są kolejne trzy projekty, czyli trzy półroki, nie, można powiedzieć. Więc żeśmy dyskutowali, dyskutowali, pojawiała się idea obrazków jakichś właśnie, ale właśnie chcieliśmy zrobić, żeby były te pionowe kreski. Nie wyszły nam w tym poprzednim, więc żeśmy jeszcze raz sprawdzili kod, puszkę jeszcze raz dobrze przymocowali, no i tu jest otwieranie migawki raz na 20 minut na minutę, no i to środkowe całkiem, całkiem, całkiem wyszło. No a potem chcieliśmy zrobić coś innego, no i pierwszy napis, który składa się tylko z kresek, no to jest life, nie? Życie po angielsku.
Ale nie wyszedł ten napis.
No jak widać nie wyszedł, bo life is life, nie?
<laughs>
Bo gdzieś tam był, gdzieś program był w kodzie, ale taka jest, tak jakby to chcieliśmy, a to wyszło, nie? I to jest też takie, tak bardzo często jest w nauce, że chcemy coś, no ale obserwacje czy tam eksperymenty dają nam coś innego. No i potem żeśmy się zdecydowali, że dobra, robimy jeszcze raz, bo każda litera jest jakby zaprogramowana, zaprojektowana osobno. To trzeba wiedzieć kiedy, co, jak się otwiera. No i zdecydowaliśmy się na napis Scientia est Ars, czyli nauka jest sztuką, no bo jesteśmy naukowcami, ale czasami ta nauka i to, co robimy, to jest po prostu taka sztuka. To jest
Okay, thank you guys for the conversation and I wish you another success. I jeszcze tylko wspomnę, że jeżeli ktoś by chciał nabyć taki kalendarz z zdjęciami solarigrafistów z całego świata, niestety moich tutaj nie ma zdjęć, ponieważ ja swoje zawsze umieszczam w swoim kalendarzu. Nie duplikuję tych zdjęć i nie wrzucam drugi raz tych zdjęć do tego ogólnego kalendarza. Ale jeżeli ktoś by był zainteresowany kupnem takiego kalendarza solarygraficznego z autorami z całego świata, z autorów z całego świata, to link będzie pod spodem, można sobie zamówić. To wszystko na dzisiaj. Siema!